Witam, oscyloskop po kalibracji takiej podstawowej, skompensowane dzielniki wejściowe. Jakoś się udało skompensować, tam od spodu jest dostęp tylko przez płytę od strony druku, takie są cztery otworki, przez to było bardzo ciężko skompensować je. Wzmocnienie jest skalibrowane w miarę. Może ja wyłączę kanał. Jak będzie, to jest 500 mV. Nie wiem, czy to na kamerze widać. 500 mV peak to peak. Oczywiście patrzymy na podziałkę, żeby przechodziła przez podświetloną linię po środku. Wtedy mamy po prostu właściwie. Czyli podświetlona linia i podziałka po środku. Po środku musi być podziałka. Kanał pierwszy, kanał drugi. Także no tutaj widać minimalne niedokompensowanie dzielników, ale mówię, od góry do trymerów dostępu nie ma. Jest od spodu, od druku. Droga przez mękę. Ja musiałem dopiłować wkrętaka, żeby po prostu jakoś to móc skompensować. Jakoś się udało, nie do końca idealnie, no ale można używać. Naprawione podświetlenie skali. Był zimny lód na potencjometrze. Naprawiony przełącznik typu wyzwalania. Typowe druciarstwo, musiałem drutem poskręcać, żeby po prostu go w całość złożyć. Innej opcji nie było, był pęknięty plastyk z kulką, sprężynka, kulka, zapadka po prostu przełącznika, musiałem to wziąć. Skleiłem, klej puścił, no to wziąłem to, złożyłem, owinąłem drutem, żeby się nie rozpadło, no trzyma się, trzeba to delikatnie używać, nie chamsko. Oscyloskop z kursorami pomiarowymi, w tej chwili wyłączone są. Wyłączenie, teraz są włączone, wyłączenie następuje poprzez naciśnięcie czterech kursorów naraz. Szybkie, jednorazowe naciśnięcie czterech kursorów wyłącza znaczniki i obliczenia. Niestety po włączeniu kursorów prawdopodobnie oscyloskop przechodzi w tryb siekany obrazu i następuje takie lekkie, jakby to określić, Mamy drugi kanał. To może będzie widać takie przerwanie linii. Linia jest przerwana. Ja to mówię alfabet Morsa, jaki występuje po prostu. Po wyłączeniu jest ok, po włączeniu no niestety. Kursory mogą przeliczać częstotliwość, ewentualnie okres sygnału, żeby to po prostu załączyć, to naciskamy dwa naraz. Mamy albo okres w milisekundach, albo w mikrosekundach, w zależności jak mamy ustawioną podstawę czasu. Naciśnięcie znowu mamy częstotliwość pomiaru. Tym wybieramy kanał, który chcemy mierzyć, pierwszy, drugi. Tym wybieramy przyciskiem podświetlenie kursora, którego możemy przesuwać. Lewy, prawy albo obydwa naraz. Zmierzmy sobie częstotliwość sygnału 1 kHz. Najadę kursorem, znacznikiem. O tak bardziej fachowo. Mamy 1 kHz. Nie wiem, czy to będzie widać na... Mamy kilohertz. No może to nie będzie widać tego dokładnie, no ale no nic na to nie poradzę. Takie warunki są filmowania. Wybór kanałów, kanał pierwszy, kanał drugi, ewentualnie suma kanałów. Tutaj mamy regulację jasności. Określmy to tego menu, jak to określić, to nie wiem. Możemy sobie wyregulować jasność. Będzie to widać? O. Optymalnie sobie wyregulować. To jest po prostu do tych napisów i kursorów. Regulacja jasności. Tu jest regulacja poziomu linii, po prostu krzywizny linii.
Weźmy sobie, najedźmy na środek. Ja zademonstruję. O, możemy sobie przekręcać geometrycznie. Rotacja po prostu obrazu. Tutaj mamy do regulacji intensywności podświetlenia podstawy B. Wyłączmy sygnał. Dajmy sinus, sinus ładniejszy. Wyłączmy. O. Żeby użyć podstawę czasu B, mamy włączoną podstawę A. Włączamy podstawę B. Wybieramy sobie wycinek czasowy. Tu mamy dwa pokrętła zgrubne i precyzyjne do regulacji. Wyłączamy podstawę czasu A i mamy wycinek obrazu, który sobie powiększyliśmy. Gdzie? O. Nie wiem, czy to będzie widać. Możemy sobie to wyregulować, po prostu, żeby nam się odcinało na podstawowej linii przebiegu. Z grubsza i precyzyjne. Z tyłu jest wybór pracy na typ przemienny, typ siekany. Tam jest taka po prostu przełącznik dźwigienkowy. Poziom wyzwalania, wzmocnienie. Tu jeszcze jest taka opcja, że możemy ten przełącznik po pozycji wyśrodkujmy, inwersję zrobić obrazu, przebiegu, odwrócić go w kanale B. Zawsze oscyloskopy w kanale B mają możliwość odwracania przebiegu. Siatka na ekranie jest nadrukowana, nie na szybce, bardzo dobrze, nie ma błędu paralaksy. Podstawa czasu skalibrowana na jednej milisekundzie, dobrze mówię, jedna milisekunda i chyba jedna mikrosekunda. Zaraz zobaczymy sobie, tylko muszę do generatora dostęp mieć. Typ impulsów.
Tak na szybko tego raczej nie zrobię. Mamy 1 milisekundę. Przesuńmy sobie obraz. Ja tu zrobię zbliżenie ekranu. Nie wiem, czy to będzie widać. Rozjaśnijmy. Trafia w podziałkę. To są impulsy, tylko zboczy nie widać, ale trafiają w podziałkę jak należy. Ustawmy sobie teraz czas na powiedzmy 10 mikrosekund. Ja tutaj zerknę, czy dobrze ustawione jest. 10 mikrosekund. Tak. O, teraz jest 10 mikrosekund. Też nie bójmy się lewo, prawo przesuwać. Też trafia. Trochę za jasno obraz zrobiłem. Nie robimy na maksa. 1 mikrosekunda. A tu bardzo ładnie widać tą jedną mikrosekundę. Także trafia w podziałkę. Włączmy kursory. Wybierzmy sobie czas. Najedźmy znacznikiem. Jest.
1 mikrosekunda. Nie wiem, czy to będzie widać dobrze. Podstawa czasu, mamy podstawę czasu 1 mikrosekunda, kanał drugi, podstawa, przepraszam, wzmocnienie 100 mV, 1/10 V. Co jeszcze możemy? Możemy też zmierzyć amplitudę sygnału. Ja może przejdę w tryb. Mam 500 mV, no to zróbmy sobie, zmierzmy sobie amplitudę sygnału peak to peak. Amplituda 500 mV peak to peak. Oscyloskop był w złych warunkach przechowywany, no niestety dolna pokrywa była skorodowana, musiałem wytrawić odrdzewiaczem. Po wytrawieniu paskudnie to wyglądało, pomalowałem podkładem. Górna pokrywa w miarę w stanie dobrym, ale też musiałem tam w niektórych miejscach ją podtrawić z rdzy. Jedna rama obudowy też skorodowana, tam ją przetarłem tylko odpowiednikiem WD-40, żeby tą rdzę zmazać, tą pylącą się. Resztę zostawiłem, nie tykałem, to w niczym nie przeszkadza. To jeszcze jest taka opcja, że bo po wyciągnięciu mamy razy 10, to się wyciąga do przodu i mamy razy 10. Taką lupę czasową. Nie, to nie jest lupa czasowa, tylko po prostu mamy jedną mikrosekundę. Oscyloskop jest 40 MHz, żeby zwiększyć o 10-krotnie podstawę. Mamy 100 nanosekund. 100 nanosekund razy 10 to mamy jedną mikrosekundę. Praca w trybie XY.
Na ekran wezmę. Jeszcze raz pokażę. 1 mikrosekunda, 10 nanosekund, podstawa czasu. 20 nanosekund, najwyższa podstawa czasu. Czy najniższa, nie wiem jak to powiedzieć, najwyższa czy najniższa, no maksymalnie 20 nanosekund. Tu jeszcze tak może być, że jeśli po prostu na przykład uruchomimy płynną regulację wzmocnienia, o, przepraszam, jest, to też mamy. Też mamy, no troszkę trzeszczą potencjometry, ja niczym tego nie pryskałem, żeby po prostu nie było oblane, żeby nie korodowało. O, teraz widzimy 5 MHz. No taki sygnał nie jest 5 MHz, jest 1 MHz, ale po prostu zmierzmy sobie jeszcze raz. Wychodzi 1 MHz, 50 kHz. Zaraz jeszcze sobie pojedźmy do góry. No. To zbocze po prostu opadające jest troszkę zniekształcone. To wziąłem początek zbocza opadającego. No bo żeby był kwestia sygnału. Stojki się posypały. Mamy sygnał. Może przejdźmy na sinusa. Też ładnie wyświetla praca dwukanałowa.
Obydwa kanały równo pracują. No mówię, tak jak mogłem go skalibrować, to go skalibrowałem podstawowo. Podstawę czasu, wzmocnienie i kompensację dzielników. Nie jest idealnie z tymi dzielnikami skompensowanymi, ale mówię, nie ma możliwości innej kompensacji. Ja to wkrętakiem robiłem, wkrętak metalowy, po prostu zakłócenia, szumy zbierało i wyszło z tego wielki chaos. Ale się udało skompensować w miarę. Można używać po prostu. Może pokażę pracę typu XY. To też działa. Tylko muszę generator podłączyć. O, kwestia wyzwalania. Wyłączmy sobie 1 kHz, 1 MHz. I jak to się XY uruchamiało? 1 MHz, 1 kHz. Włączmy. No i co mamy tutaj? Muszę się przyjrzeć, bo trochę za jasno ekran świeci. Coś źle robię, coś źle robię. Chwilkę muszę się zastanowić. Dobrze. 5, 5. A bo to jest różnica. Momencik jeszcze. 2 V peak to peak. Amplituda 2 V. Częstotliwość. O. Tryb XY działa. Wyłączamy podstawę czasu na XY. Załączamy XY. Tryb wyzwalanie. Tu jest napisane XY. I po prostu działa.
Możemy sobie przesunąć. Jest trochę niuansów jest w tym oscyloskopie, jak trzęsące przełączniki, ale mówię, nie pryskałem niczym, żeby po prostu nie... One potem korodują, a to się nie wymyje porządnie tych płynów czyszczących. Korodują strasznie, robi się syf. I tyle by było. No, oscyloskop skręcam i po prostu praca zakończona.